W popularnym przysłowiu sznurem za mundurem idą panny. W niedzielę pod halą Arena setkami poszli za nim legionowianie obojga płci w wieku od lat kilku do kilkudziesięciu. Zrobili to tym chętniej, że chodziło o uniformy, w których 77 lat wcześniej walczyli uczestnicy Powstania Warszawskiego. Okazją do zabawy połączonej z edukacją historyczną stał się piknik pod wiele mówiącym hasłem „Bądź sprawny jak Zawiszak”.
Dzisiejszy piknik jest organizowany przez grupę historyczno-edukacyjną Szare Szeregi. Jest to już drugi raz, kiedy Urząd Miasta podjął współpracę z tą grupą. Pierwszy raz mogliśmy oglądać rekonstrukcję Bitwy Warszawskiej, a w tym roku grupa przygotowała piknik nawiązujący do Powstania Warszawskiego. Urząd bardzo był zainteresowany podjęciem tej współpracy, bowiem właśnie w Legionowie również wybuchło Powstanie Warszawskie, zatem jest to jak najbardziej bliska nam historia. A sposób, w jaki zaproponowano nam przedstawienie jej, jest bardzo interesujący i trochę innowacyjny.
Przede wszystkim dlatego, że przeszłości można było pod areną dosłownie i w przenośni naprawdę dotknąć, nawet jeśli nie w oryginale, to pod postacią doskonale wykonanych replik broni lub pojazdów wojskowych. Aranżując na miejscu barykadę, powstańczą pocztę, kino czy punkt opatrunkowy, rekonstruktorzy postarali się przywołać wzniosłą atmosferę sierpniowego zrywu mieszkańców stolicy.
77. rocznica Powstania Warszawskiego. No, trudno, żeby nie bez Legionowa. Legionowo jedyne miasto, gdzie także trwało Powstanie Warszawskie między 1 a 4 sierpnia. Więc chcemy nawiązać przede wszystkim tutaj do najmłodszych, czyli do Szarych Szeregów i chcielibyśmy dzisiaj pokazać najmłodszym, jak ci młodzi ludzie w tym trudnym czasie, czasu okupacji i Powstania Warszawskiego musieli sobie radzić. Przygotowaliśmy grę pod tytułem Bądź sprawny jak Zawiszak. Będziemy mogli wykonać różne czynności, podłączyć telefon polowy, usztywnić kończynę, zabandażować, nauczyć się wypełniać adresem kartę pamiątkową, jeżeli chodzi, bo już wiele osób kart nie wysyła, mamy pocztę elektroniczną. Obejrzeć film o Zawiszakach, jeżeli chodzi o słynnego naszego druha, który taki film przygotował i możemy obejrzeć, druha Dusiewicza. Obejrzeć sprzęt i wyposażenie używane przez powstańców, przejechać się historycznym samochodem, być jak Zawiszak.
Po raz kolejny okazało się, że taka formuła miejskiego pikniku, gdzie chodzi nie tylko o zabawę, przypadła legionowianom do gustu. Głównie oczywiście tym najmłodszym, ale i dorośli mieszkańcy chętnie przymierzali się do elementów umundurowania, powstańczej broni lub poznawali realia, w jakich toczyły się walki na ulicach Warszawy oraz Legionowa, posilając się przy okazji smaczną, rozdawaną za darmo wojskową grochówką.
Historia Powstania Warszawskiego w Legionowie jest tak naprawdę bardzo jeszcze żywa, bo mamy wśród naszych mieszkańców osoby, które walczyły w powstaniu, mamy ich rodziny oraz przede wszystkim miejsca, w których odbywała się ta walka. Stąd też Legionowo co roku stara się upamiętniać rocznicę wybuchu powstania. Dbamy o nasze miejsca pamięci, ale przede wszystkim też o naszych powstańców, ale też pamięć o tym, co się wydarzyło.
Zajmujący się tym na co dzień członkowie grupy historyczno-edukacyjnej Szare Szeregi wywiązali się ze swego zadania znakomicie, co cieszy tym bardziej, że najmłodsi z nich mają zaledwie po 8-9 lat, a mimo to zdążyli już zdobyć imponującą wiedzę na temat militarnych dokonań swych dzielnych przodków.
Trafiają do grupy często wcale nie związani z historią, ale będąc w fajnym towarzystwie, robiąc super rzeczy związane z nauką historii, zdobywają ogromną wiedzę. My działamy już prawie 15 lat, skupia się w tej chwili w tej grupie prawie 70 osób młodzieży. Wyjeżdżamy na obozy, na zimowiska. Mamy 3 poczty sztandarowe. Naszą wielką tutaj nagrodą jest poczet batalionu Zośka, w którym chodzimy, ale także sztandar zawiszacki wręczony w 2014 roku przez Zawiszaków. Wielu z nich już niestety odeszło, kombatantów, więc to wielkie poniesienie tej pamięci i tradycji przez tych młodych ludzi, dzisiejszych młodych, którzy będą o tym pamiętać i nieść w następne pokolenia tamte wydarzenia tamtych lat.
Ponad wszelką wątpliwość nigdy nie zapomni o nich również Legionowo, bez względu na to, jak decyzję o wybuchu Powstania Warszawskiego, a także jego przebieg oceniają i będą oceniać badacze przeszłości oraz historia.